Hej, nazywam się Maria i zapraszam Cię do wspólnej praktyki. Otworzymy klatkę, rozciągniemy ramiona, same przyjemności. Do dzisiejszych zajęć przyda Ci się pasek. Jeśli nie masz paska, weź coś, czym po prostu możesz go zastąpić. Zanim zaczniemy, jako rozgrzewkę polecam Ci wykonać ćwiczenie z poprzedniego wideo, które jest moim ulubionym na otwarcie ramion. A potem przejdź na matę. Przejdź na matę, klęk podparty. Palce dłoni są szeroko rozstawione, rozkołyszymy krowę kota. Kiedy kołyszesz tułowiem z wdechem, spójrz w górę. I z wydechem zaokrąglij plecy. Wdech do przodu. Wydech. I raz jeszcze wdech. Tym razem na wydechu podnieś nadgarstki w górę, zostając tylko na opuszkach palców. Wróć do centrum. Prawą nogę podnieś w górę. 3 razy krążenia na zewnątrz, tak by rozgrzać biodra. I do środka. Opuść i lewa na zewnątrz. I do środka. Luz. Lewą rękę podnieś w górę, otwierając klatkę, rozciągając. Z wydechem lewa ręka idzie pod spód, ale nie odkładasz. Wdech do góry, otwórz. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I z wdechem do góry. Teraz mała zmiana. Krążenie do tyłu na 3, 2, 1. Luz. Zróbmy prawą. Prawa ręka idzie do góry, otwórz. I z wydechem pod lewą. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I wdech. Zatrzymaj. 3 razy do tyłu. 3, 2, 1. Luz. Połóż prawą dłoń, lewą dłoń na matę. Podwiń palce stóp. Biodra, kolana idą w górę, pies głową w dół.
Weź długi wdech. Z wydechem ciężar ciała przenieś do przodu, do deski. Wdech do góry. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Na wydechu do deski. I pomijając czaturangę, opuść biodra nisko, palce stóp zostają podwinięte. Taki zmodyfikowany pies. Na wydechu silne mięśnie brzucha, pleców ciągną cię w górę. Wdech do przodu. Klatka otwarta, głowa patrzy do tyłu. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatni wdech. I pies głową w dół wyrównaj. Następnie prawą nogę podnieś w górę. Ugnij nogę w kolanie, otwierając biodro 3 razy na zewnątrz krążenia. A potem dokręć biodro, wyciągając prawą nogę do tyłu. Noga prosta, stopa point. Przyciągnij prawe kolano blisko, blisko, blisko do brzucha, postaw stopę na początku maty. Opuść lewe kolano i weź pasek. Weź pasek, schwyć na szerokość barków i z wdechem wyciągnij ręce w górę. Z wydechem opuść. I raz jeszcze wdech do góry. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatni raz i zatrzymamy w górze. Na 3, 2 i 1. Luz. Dłonie połóż na matę, prawa stopa wraca do lewej, pies głową w dół. Zróbmy lewą, lewa noga w górę. Ugnij w kolanie. Chwila miłości dla bioder, 3 razy na zewnątrz.
Dokręć biodro. Wyprostuj lewą nogę, by poczuć pracujący lewy pośladek. Kolano przyciągnij blisko, blisko, blisko i stopa na początek maty. Prawe kolano na matę. Schwyć pasek i z wdechem podnieś ręce w górę. Z wydechem opuść. Silna, mocna lewa stopa do kolana do maty. Wdech. I wydech. Wdech. Wydech. Wdech do góry, zatrzymaj. Dłońmi napierasz na pasek na 3, 2 i 1. Luz. Dłonie na matę, lewa stopa dołącza do prawej, pies głową w dół. Ciężar ciała przynieś do przodu do deski. Zatrzymaj na chwilę mocny brzuch. Nogi zaangażowane. Opuść biodra nisko, otwierając do psa z głową w górę. I z wydechem pies z głową w dół. Prawą nogę podnieś w górę. Noga prosta, stopa point, biodro domknięte. Poczuj, jak pracuje prawy pośladek, udo. Przyciągnij kolano blisko, blisko, blisko i postaw raz jeszcze prawą stopę na początku maty. Tym razem lewe kolano zostaje w górze. Z wdechem wyciągnij ręce daleko do góry. Dłońmi napierasz na pasek. Na 5, 4, 3, 2 i 1. Luz, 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 luz. Opuść kolano i pasek. Lewą nogę z tyłu ugnij i prawą ręką robisz duże koło do tyłu, by schwycić dłonią za stopę. I przyciągasz piętę do pośladka. Poczujesz, jak rozciąga się lewe udo.
Powoli rozluźnij stopę. Dłonie wracają na matę. A ty do psa z głową w dół. Szeroki oddech. Szeroki, bo klatka jest szeroko otwarta, tak żeby poczuć, jak płynie przez całe ciało. A potem lewą nogę podnieś w górę. Noga prosta, stopa point. Noga nie musi być wcale bardzo wysoko. Uginając nogę, przyciągasz kolano do nosa i stopę postaw na początku maty. Wyrównaj, znajdź dystans między stopami, by poczuć się stabilnie i ręce podnieś w górę. Na 5 długich oddechów. 4, 3, 2 i 1. Luz. Dłonie na matę, prawe kolano na matę. Nogę od razu uginasz i lewą ręką duże koło schwyć za stopę. Możesz przyciągnąć ją bliżej do pośladków, możesz zostać z tyłu, tak by poczuć, jak rozciąga się prawe udo, boki ciała. I powolutku luz, rozluźń. Dłonie na matę, podwiń palce prawej stopy i lewa wraca do psa z głową w dół, wyrównaj. Weź długi wdech. Na wydechu ciężar ciała przenieść do przodu, do deski. Świadomie opuszczasz biodra, napinając pośladki, angażując nogi. I do psa z głową w dół. Weź długi wdech.
Z wydechem raz jeszcze do deski. Tym razem przejdź na lewą stronę, prawa ręka idzie do góry. Wyciągnij rękę do przodu, unosisz biodra, rozciągając prawy bok. A potem opuść, patrzysz za dół. I raz jeszcze do góry ciągniesz jak taki półksiężyc. I do centrum. Powtórzymy na prawą stronę. Prawa dłoń jest na macie, lewą podnosisz w górę. Wyciągnij rękę do przodu. Kiedy unosisz biodra, długi lewy bok. I kiedy opuszczasz, rozciągasz prawy. Do góry wdech. I do centrum pies głową. Na chwilę ugnij nogi w kolanach, cofając biodra do tyłu, rozciągając plecy w pozycji dziecka. A potem wyciągnij przedramiona do przodu, ciało opuść na matę, kładąc się na brzuch. Odpocznij. A potem kręg po kręgu, kręg po kręgu wyroluj się tak, by położyć się na brzuch. Pasek już nie będzie nam potrzebny. Ręce wyciągnij do tyłu. Unosząc klatkę, tułów, głowę, szyję, ręce wyciągasz do góry po bokach. Podnieś też nogi. Superwoman na 5, 4, 3, stópki point, 2, nogi mocne i 1 luz. I kręg, i kręg po kręgu, kręg po kręgu wyroluj się tak, by położyć się na brzuch. Pasek nie będzie już nam potrzebny. Ręce połóż z tyłu. Superwoman. Z wdechem podnosisz głowę, szyję, ręce, nogi, klatkę. Aktywnie do góry ciągniesz wysoko, wysoko nogi na 5, 4, 3, 2 i 1, luz. Chwilę odpocznij. Pokołysz biodrami.
I powtórzymy raz jeszcze to samo. Ręce do tyłu, klatka do góry i nogi na tym razem 3, 2, 1. Trzymaj, trzymaj, tylko ugnij nogi i schwyć dłońmi za kostki. Rozciągając klatkę i barki, ramiona. Spokojny oddech. Zostań 3, 4 albo 5 głębokich oddechów. A potem powolutku rozluźnij, połóż dłonie i przejdź do pozycji dziecka, tak by wyciągnąć plecy. Cofnij biodra do tyłu, chwilę rozluźniając, łapiąc oddech. A potem kręg po kręgu, kręg po kręgu, wyroluj się w górę. Wyroluj się w górę. Następnie z wdechem ręce wyciągnij, z wydechem dłonie na wysokości serca. Namaste. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujesz więcej przestrzeni w ciele. Subskrybuj mój kanał i do zobaczenia następnym razem.